Dzień dobry, Marta Omachel z tej strony. Witam się z Tobą. Zabierz ten biznes ze sobą. Jest to taki e, mój temat na dzisiaj, ponieważ e, jestem tak naprawdę wzruszona całą tą sytuacją, która się dzieje dookoła nas. Jak pięknie Polska pomaga e, wielu osobom z Ukrainy. I, i, i natknął mnie taki po prostu pomysł, żeby właśnie przekazać Wam tutaj a, informacje na temat, co jest możliwe dla wielu osób, dla Polaków, dla mieszka- osób mieszkających w innych krajach na świecie, dla każdego tak naprawdę. Jako, jaka jest możliwość w dzisiejszych czasach tego, aby móc pracować z każdego miejsca na świecie. A mamy sytuację, jaką mamy i a, czy to na przykład Tobie może się przydać, czy to może się przydać komuś, e, twojej, twojej osobie znajomej. Myślę, że warto o tym wiedzieć. Więc jest taki sposób e, pracy, którą akurat ja wykonuję już od dziesięciu lat, a od trzech lat tak naprawdę pracuję takim sposobem przez internet i bardzo dobrze się to sprawdza. I mówię Wam tutaj zupełnie prosto od serca, że wielu ludziom dało to lepszy byt, dało to dodatkowy dochód, dało to świetne wynagrodzenia, często lepsze niż w pracy na etat i po prostu Polonia uwielbia to. Dziękuję, Dytka. Bardzo dużo nas, Polaków, my szczególnie pracujemy z, z Polonią, tak naprawdę mieszkającą na całym świecie, jak i również w Polsce. I, i, i wiele osób z nami, wie, większość kobiet, jak i również mężczyzn, um, buduje coś dodatkowego dla siebie jako, jako plan B. I jest to branża network marketing. Możecie sobie wybrać, jaką firmę chcecie, jaką chcecie firmę reprezentować. Niekoniecznie musi być to firma, którą ja reprezentuję. Od Ciebie zależy tak naprawdę, a, jakie produkty sobie wybierzesz, co będziesz używać, bo warunkiem, aby faktycznie ten biznes się Tobie powiódł, żebyś zbudowała sukces, e, chodzi o to, żebyś używała ten produkt na co dzień. Nie ma czegoś takiego, dzień dobry wszystkim, nie ma czegoś takiego, że będziemy komuś coś wpychać, czy e, tak często ludzie myślą, ja nie potrafię komuś coś e, wciskać, jakichś kitów. Żaden biznes tak nie powstanie. Żaden biznes tak, w taki sposób nie powstanie. To musi być e, pierwszy fakt spełniony, to jest to, że używasz produktu danej firmy e, i później go chętnie polecasz. Po prostu go polecasz, bo go używasz. Nie kupujesz go w Publix, nie, nie kupujesz go w Jewel, nie kupujesz go w Rossmann, tylko kupujesz w firmie, którą reprezentujesz. To jest punkt numer jeden, bardzo, bardzo ważny.
Ja nie widzę nic złego w tym, aby polecać komuś na przykład produkty do włosów, aby polecić komuś fajny szampon, aby, aby polecić komuś fajną pastę do zębów, dzięki której moje zęby są zdrowsze, moje dziąsła są zdrowsze. Ja nie widzę problemu w tym, aby polecić komuś więcej produktów na odporność, bo moim dzieciakom na przykład te produkty bardzo podniosły odporność i jak dawniej chodziliśmy do lekarza, można powiedzieć kilka razy w miesiącu, to teraz chodzimy tylko na sprawdzanie, raz na jakiś czas. Więc ja nie widzę w tym żadnego problemu, ani czegoś, żeby się wstydzić, żeby polecić komuś świetny produkt, który używam. Często praca przez internet odbierana jest, o, ja tego nie będę robić, o, że, że to jest coś gorszego. Absolutnie nieprawda. Słuchajcie, macie takie możliwości w pracy przez internet, w pracy w branży network marketing, że często pracy na etat tego nie dają. I dzisiaj właśnie jestem tutaj z tym przykładem, że czy twoja praca na etat pozwala ci zabrać swój, swoją pracę i pojechać sobie dzisiaj do Polski, dzisiaj do Szwajcarii, dzisiaj do Niemiec, dzisiaj do U K, gdziekolwiek tylko potrzebujesz sobie pojechać. Czy twoja praca daje ci taki luksus, bo to jest luksus. Mówię tutaj o tym, ponieważ ostatnio spotkałam się z pewnym Amerykaninem i, a, i właśnie mówił, że on podróżował pomiędzy Los Angeles, a podróżował pomiędzy mm, jeszcze drugim innym y, miastem, chyba, chyba Nowym Jorkiem. Podróżował, bo miał tam w jednym, w jednym, w jednym mieście miał swoje biuro i w drugim mieście miał, miał swoje biuro. I a akurat u niego pandemia dała mu możliwość tego, że może teraz pracować przez internet, gdzie tak naprawdę się przeprowadził na Florydę i pracuje sobie z Florydy. Ale ile osób nie ma takiej możliwości? Ile osób chciałoby podróżować i pracować sobie na przykład ze swojego auta? Ile osób chciałoby um, dzisiaj odwiedzić na przykład Kalifornię albo dzisiaj sobie pojechać na Florydę na cały miesiąc i nie ma takiej możliwości. A network marketing daje taką możliwość. Wiele osób, wiele kobiet, które pracują z nami z Global Team, doświadczają tego. Dziewczyny często na sprzątaniu ciężko pracują, ciężko zarabiają pieniądze na to, żeby się utrzymać, żeby utrzymać rodzinę, żeby, żeby dzieciom dać. Sama wiem, bo ja również sprzątałam, więc bardzo dobrze pamiętam, jaka ciężka praca to jest. I ja również, to, to był główny mój powód, dlaczego ja rozkręciłam właśnie pracę przez internet, aby nie sprząta, nie sprzątać kiedyś. Ja nie mówię, że to jest coś złego czy gorszego, ale jest to ciężka praca, a my możemy znaleźć coś lżejszego, przyjemniejszego, gdzie będziemy po prostu rozwijać się, jak i również gdzie będziemy a, może czerpać z tej pracy więcej przyjemności. Tak akurat, taki akurat, taka sytuacja była akurat w moim przypadku, kiedy ja szukałam zmiany ze sprzątania. Więc uwielbiam fakt, bo mieszkałam przez wiele lat, chyba siedemnaście lat w Chicago jako emigrant. Uwielbiam fakt, że ja mogłam przeprowadzić się dzięki mojej pracy przez internet, mogłam przeprowadzić się na Florydę i mieszkamy teraz na Florydzie i że mnie nic nie trzyma. Samo to, że, że ja nie musiałam się martwić już tutaj o zmianę pracy, o, o to, żeby się utrzymać, o to, żeby mieć na rachunki, na paymenty za dom, prawda? Już, już tutaj miałam dużo lżej w głowie albo mniej na barkach, bo to już miałam zapewnione. Uwielbiam fakt, że network marketing daje Ci taką opcję. Jeżeli jesteś osobą, która, a, która przygląda się, pamiętaj o tym, że jest coś takiego jak network marketing. Wybierz sobie fajną firmę, którą chcesz reprezentować, wybierz sobie produkty, które chcesz reprezentować i a, zacznij działać. To jest coś, co potrzeba wybudować od zera i to jest fajne, bo każda jedna osoba ma takie same szanse. <laughs> Tu nie ma, że ktoś jest lepszy, ktoś po, po znajomościach gdzieś tam dojdzie. Absolutnie nie. Każda jedna osoba zaczyna dokładnie w tym samym miejscu. I każda jedna osoba może wyjść bardzo, bardzo wysoko. My, Polacy, lubimy świetny komfort życia, szczególnie osoby, które mieszkają i w Polsce, ale jak i również cała Polonia. Jesteśmy za granicą po to, żeby było nam lepiej. Wiele z ludzi, wiele z nas emigrowało, poświęcając swoją karierę, wykształcenie, żeby tu nam było lepiej, żeby nasze dzieci miały lepszą edukację. Także y, często też jest tak, że to życie tak naprawdę na emigracji wcale nie wygląda tak, jak myśleliśmy, że będzie wyglądać. Wcale nam się nie przelewa na tej emigracji a, większości osób. I a, jest ten sposób, szczególnie ja akurat tutaj go chwalę, dla emigrantów, żeby lepiej, lepiej żyć, żeby mieć lepiej i żeby móc również dzięki temu pomagać więcej, większej ilości osób. Mam nadzieję, że to było a, pomocne. Po więcej informacji na temat pracy z domu, y, proszę napiszcie do mnie prywatnie, a chętnie się podzielę a, moją wiedzą. Dziękuję.